Porozmawiamy o ważnych zmianach dotyczących przelewów natychmiastowych w strefie euro. Od października obywatele krajów strefy euro będą mogli przesyłać pieniądze w trybie natychmiastowym, bez dodatkowych opłat. Jak to działa? Dzięki unijnemu rozporządzeniu SEPA Instant Payments nadawca przelewu dostaje natychmiast informację, czy dane odbiorcy są poprawne, a sama transakcja zostaje zaksięgowana na koncie odbiorcy w ciągu zaledwie 10 sekund. Co ważne, banki nie mogą pobierać za te przelewy więcej niż za standardowe przelewy. W Polsce ta zasada zacznie obowiązywać dopiero w 2027 roku i będzie dotyczyć tylko przelewów w euro, nie w złotych. W naszym kraju możemy korzystać z systemu Express Elixir, który pozwala na szybkie przelewy w złotych, ale za tę usługę zazwyczaj trzeba dodatkowo zapłacić. Koszt zależy od polityki cenowej danego banku, więc raczej nie jest to usługa darmowa. Tylko jeden z przykładów korzyści, które mają obywatele strefy euro. Według badań Eurobarometru 74% mieszkańców Unii Europejskiej popiera wspólną walutę, a w krajach, które już używają euro, zadowolenie z niej sięga aż 83%. Zaskakujące jest to, że największą niechęć do euro w Unii wykazują właśnie mieszkańcy krajów, które wciąż płacą własnymi walutami, w tym Polacy. Poparcie dla przyjęcia euro w Polsce systematycznie spada od 2004 roku. W 2025 roku tylko 26% Polaków jest za wprowadzeniem wspólnej waluty, podczas gdy aż 74% jest przeciwko, z czego niemal połowa zdecydowanie odrzuca euro. Głównym powodem tej niechęci nie jest kryzys grecki sprzed lat, chociaż euro było wtedy krytykowane za doprowadzenie do problemów gospodarczych w kilku krajach południa Europy. W Polsce znaczącą rolę odegrała propaganda prawicowych ugrupowań i części mediów, które powtarzają argumenty o utracie suwerenności czy nawet absurdalne obawy, że po wejściu do strefy euro Polska straci swoje złoto. W innych krajach regionu, takich jak Rumunia, Węgry, Szwecja czy Czechy, poparcie dla euro jest znacznie wyższe i wciąż rośnie. Polska wydaje się jedynym krajem, gdzie temat jest spychany na dalszy plan, a kolejne rządy nie podejmują działań, by przygotować kraj do wejścia do strefy euro. W praktyce oznacza to, że Polska nie spełnia większości kryteriów z Maastricht, które są konieczne do przyjęcia euro. Jednocześnie te kryteria, takie jak niski deficyt budżetowy, stabilna inflacja, kontrolowany dług publiczny czy stabilny kurs waluty, byłyby korzystne dla gospodarki, nawet jeśli euro nie zostałoby wprowadzone. Z drugiej strony, krytycy wspólnej waluty wskazują, że euro może być pułapką. Łatwy dostęp do taniego kapitału sprzyja nadmiernemu zadłużeniu, a kryzysy gospodarcze w przeszłości pokazały, że problemy jednego kraju w strefie mogą wpływać na całą Unię. Mimo to, strefa euro zdołała przetrwać pandemię, wysoką inflację i problemy z dostawami surowców. W kwietniu 2025 roku inflacja w strefie euro wynosiła 2,2%, podczas gdy w Polsce było to 4,3%. Stopy procentowe są tam też niższe niż w naszym kraju, co oznacza, że raty kredytów są tam zazwyczaj niższe.
Najniższą rentowność obligacji skarbowych w strefie euro mają Włochy około 3,5%. To i tak mniej niż wynosi oprocentowanie obligacji w Polsce, gdzie sięga ponad 5%, czy w innych krajach regionu. Warto jednak pamiętać, że niskie stopy procentowe mogą prowadzić do powstawania baniek spekulacyjnych i ryzyka kryzysu. Z doświadczeń poprzednich lat wyciągnięto wnioski, wzmocniono banki i wprowadzono mechanizmy ochronne. Unia Europejska pracuje też nad czymś, co może zmienić naszą przyszłość, tak zwaną Unią Oszczędnościowo-Inwestycyjną. To projekt, który ma pozwolić na łatwiejsze i bezpieczniejsze inwestowanie oszczędności mieszkańców całej Europy na wspólnym rynku kapitałowym. Dzięki temu holenderscy emeryci mogliby inwestować swoje pieniądze w estońskie startupy bez obawy o ryzyko kursowe czy biurokrację. Aby to się udało, kluczowe jest przyjęcie euro przez wszystkie kraje członkowskie. Ten projekt nie jest kolejnym biurokratycznym wymysłem, ale szansą na zwiększenie zysków z oszczędności i stworzenie silnego rynku finansowego, który będzie mógł konkurować ze Stanami Zjednoczonymi czy Chinami. Podsumowując, choć Polska wciąż waha się przed wejściem do strefy euro, ta wspólna waluta daje krajom, które ją już przyjęły, wiele korzyści od tańszych i szybszych przelewów po stabilniejszą gospodarkę i niższe koszty kredytów. Zastanowić się, czy nie czas zmienić podejście i zacząć patrzeć na euro nie jak na zagrożenie, ale jako na szansę dla naszej przyszłości. Dziękuję za uwagę. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych analiz. Do zobaczenia!